Um, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym poradniku do y, Sony Vegasa Pro jedenaście. Tak, w tym odcinku y, pokażę Wam, jak usunąć czarne paski z filmików oraz jak zrenderować na H D. A więc zaczynajmy. Y, bierzemy, zmniejszamy sobie i przeciągamy filmik na taśmę. Taki byle jaki nagrałem. Są tutaj na przykład czarne paski, ale Wy możecie mieć tutaj. Gdy już to zrobicie, klikacie prawym na ten filmik, Properties, właściwości, czyli i odznaczacie Main Aspect Ratio. Jak oznaczycie, klikacie OK. Jak widzicie, zniknęły nam czarne paski. Następnie wchodzicie w File, żeby zrenderować, szukacie zakładki Render As, klikacie na nią. Powinno Wam się utworzyć takie okienko. Tak. Yy, jedziecie na sam dół i będziecie mieli coś takiego. I tutaj Windows Media Video V jedenaście w nawiasie W M V rozwijacie. Wtedy zaznaczacie sześć M B P S H D siedemset dwadzieścia na trzydzieści P wideo. Gdy już to zaznaczycie, klikacie render. W tym czasie wasz filmik się renderuje na H D. No to poczekamy, aż się zrenderuje. No i oczywiście wam go pokażę. Nie powinno się długo renderować, ponieważ filmik jest krótki. Nagrałem go mm, tak po prostu do filmiku. No. <clears throat> Zaraz powinno się zrenderować. Mm. Tak. Trochę mi nudno będzie, ale no co, poczekać, poczekać, poczekamy. Dłuższe filmiki się dłużej renderują. To, to może wam się wydawać dziwne, że zrenderujecie, na przykład wstawicie muzyczkę i jakiś, yy, jakiś filmik, potem jest jakiś jeden obrazek i to, ci wam, i to się wam szybciej zrenderuje, jak będzie dłuższe, niż filmik, który jest krótszy, ale cały czas się przewija po prostu. No więc wiecie, żeby nie było tak, że o co w tym chodzi, dlaczego to się krócej, a jest dłuższe, dlaczego to się dłużej, a jest krótsze. Po prostu chodzi o to, że więcej energii.
Że więcej potrzeba do tego. No dobra, jest już siedemdziesiąt jeden procent. Teraz oczywiście powinno się zrenderować. Jeśli będziecie chcieli, napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, abym nakręcił jeszcze poradnik do tego, jak zrobić intro. To też wam mogę pokazać. Na przykład takie jak moje, ale mogą być też różne inne intro. Zależy od waszego upodobania. A więc dobrze, mamy już sto procent, zaraz, tak. Dobra, jest sto procent. Klikacie Open. I patrzcie, jak nam wyszło. W tej chwili filmik jest w H D oraz mm, jest w H D oraz są usunięte czarne paski. Taki filmik możecie oczywiście wrzucić na YouTube'a. Oczywiście trzeba dodać pod tym komentarz, czyli nakręcać, a więc to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobał, no to dajcie łapkę w dół. A więc cześć!